Na wstępie pragnę Was zaprosić na naszego nowego Discorda, tutaj Owi Rajdowcy, na którym będziemy sobie rozmawiać, grać, wysyłam Wam różne ciekawe rzeczy, piszemy ze sobą, no i ogólnie będzie z Wami łatwiejsza komunikacja. Oraz dziękuję oczywiście Anulce i Celtinsowi za założenie i zajmowanie się serwerem. Także wpadajcie, czytajcie regulamin, dołączajcie do różnych kanałów, no i bawcie się dobrze. Zapraszam. Link oczywiście w opisie. Witam bardzo serdecznie z tej strony, Pan tutaj w kolejnym odcinku z Need for Speed World Online, w którym mam dla was coś specjalnego. Jeszcze zanim pojawi się oczywiście poradnik odnośnie instalacji tej gry. Na wstępie oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę i komentarza, jeśli chcecie więcej odcinków z Need for Speed World, a w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak jeździć bądź jak nie jeździć w Need for Speed World na swoim przykładzie. Nie uważam się za jakiegoś najlepszego w tej grze, nie uważam się za najszybszego, natomiast myślę, że mam pewne doświadczenie, którym postaram się z wami podzielić. Dzisiejszą historię zaczynam w swoim Porsche Carrera GT, które zdobyłem w Carpaku. Czerwone i w ogóle nieulepszone. 701 overallu. Po prostu postanowiłem sobie wejść na wyścigi w klasie A i trochę pojeździć tak dla zabawy, bez zbędnego tutaj jakiegoś harcenia, bez zbędnego grania na hardcora. Po prostu chciałem sobie pojeździć. No i wszedłem w wyścig, w którym był pewien gracz z Lamborghini Gallardo. No słabo przerobionym, więc za wszelką cenę chciał wygrać wyścig, po prostu mnie ramując, lecz średnio mu to wychodziło. Wygrałem pierwszy wyścig, zostaliśmy oboje w lobby sam na sam, no i w kolejnym znowu od samego początku zaczął mnie ramować, więc bez wyłączania muzyki w tle po prostu zacząłem nagrywać, żeby wam to pokazać. Ale stwierdziłem, że nie ma sensu na siłę wygrywać tego wyścigu, bo w sumie nic mi to nie da, on tak czy siak by to przegrał, więc troszkę się z nim pobawię, troszkę się z nim podroczę. W pewnym więc momencie zacząłem jeździć od prawej do lewej, po wyprzedzeniu oczywiście naszego tutaj przeciwnika, no i Chyba troszkę za bardzo się zdenerwował lub po prostu wykorzystał sytuację, no i tak mnie wepchnął w ścianę, że już nie udało mi się nawet go dogonić, także no nie polecam ogólnie i myślę, że takie zachowanie powinno być tępione, w sensie ramowanie to nic dobrego, jak ktoś nie umie wygrać bez ramowania, to powinien po prostu nie grać. Myślę, że mimo wszystko było warto, ponieważ po wyścigu gracz usunął się z lobby i więcej w żadnym wyścigu klasy A się nie pojawił, a przynajmniej tego dnia.
Hello, motherfucker.
Kolejny wyścig i kolejny ramer, tym razem w Maździe Speed 3, a ja w swojej BMW M3 E46, której seryjnej wcześniej w grze nie było. Ja mam wymaksowaną, on miał nie do końca wymaksowane auto i z tego też powodu, no za wszelką cenę chciał wygrać, ramując mnie. Napisałem więc na czacie napisałem "Don't ram me, my advice", czyli po prostu, żeby mnie nie ramował. To jest moja rada, żeby po prostu mnie nie ramował, bo tylko sobie tym zaszkodzi. Jak to wyszło? Nie wiem jak wy, ale uwielbiam oglądać, jak osoby, które nie potrafią uczciwie wygrać wyścigu, tylko muszą nas spychać, znikają nam w tyle i nawet nie widać ich na mapie. Jak się okazało, w następnym wyścigu w klasie C również spotkałem tę dwójkę, również wygrałem wyścig, no i po nim po prostu powychodzili z lobby. Więcej w klasie C się nie spotkaliśmy, więc chyba wszystko jest w porządku. Kolejny wyścig i kolejny Polak, tym razem z bardzo wysokim poziomem, z dużą ilością samochodów elitarnych, no i z dosyć potężnym kontem, który, no nie wiem, albo mnie rozpoznał, albo po prostu mnie nie lubi i postanowił mnie spychać z trasy. Postanowił mnie spychać z trasy w klasie S, więc no wyścig trwał dosyć krótko i właściwie to udało mi się go oczywiście wygrać. Natomiast porównując mój czas w wyścigu z nim, a porównując czas w wyścigu bez niego, no to chyba jednak poszłoby mi troszkę lepiej, gdyby go nie było. Czy to były żarty, czy to było na serio, czy ktoś mnie lubi, czy nie, to nie polecam takiego grania, po prostu nie polecam ramowania, bo to nie jest fajna jazda, do niczego to nie prowadzi. Ramowanie jest po prostu głupie i jeśli nie umiecie grać w gry samochodowe, I tu z odsieczą przychodzi nam opcja Power Up Ghost, dzięki któremu możemy przenikać innych graczy oraz przeszkody na trasie. Przez co po prostu w pewnym momencie możecie kliknąć sobie Power Up, ja go mam na dwójce, i w tym momencie przenikacie innych graczy, no i nie mogą was po prostu zramować. Wcześniej tego Power Upa nie było, jest on nowy, natomiast myślę, że wcześniej miał zostać wprowadzony i no działa świetnie. Przez swój kolor jest to właściwie opcja pościgowa. Ghost miał być po to, żebyśmy nie wjeżdżali w jadące na nas suwy w pościgach policyjnych. Myślę, że jednak z niektórymi graczami bardziej przyda się w sprincie czy na torze. Klasyką Need for Speed World jest pewien błąd. Jest to błąd krytyczny, który pokazuje, że mamy za mało pamięci. W pewnym momencie po prostu coś się dzieje z grą, o to już było dawno, dawno temu, działo się to za czasów jeszcze starego Worlda, no ale to, co się dzieje z grą w tym momencie, jest dosyć zabawne. Kolejna sytuacja to dwóch graczy w swoich szalonych Hondach Civic, którzy nie umieją wygrywać uczciwie. River Strike 02 należy do tras, które są dosyć kręte i wymagają samochodu, który mimo że ma dobre przyspieszenie, przede wszystkim wyróżnia się skrętem. Dlatego, że mamy na trasie proste odcinki, na których ciężko wyprzedzić, a tak naprawdę po zakrętach jedynie przyspieszenie może nas uratować, więc dobre wjechanie w zakręt tutaj gwarantuje nam sukces. Odpowiednim samochodem na tę trasę właśnie jest Honda Civic i dlatego pisałem na czacie, że mają jedne z najlepszych aut właśnie do tej klasy, co ja wiem po sobie, ponieważ Civiciem również wygrywałem wiele wyścigów. No i niestety, ale byłem ramowany, ponieważ, no nie wiem, nie da się wygrać bez ramowania, najwidoczniej nie. Choć nie mówię, że gracze, z którymi jeździłem, byli słabi, bo nie byli słabi, trasę znali i umieli na niej się zachować, lecz nie zawsze fair względem przeciwników. Jeśli mnie znacie, to wiecie, że jestem przeciwny używaniu power-upów. Na przykład używamy doskonały start i potem żadnych przez cały wyścig, albo nie używamy w ogóle doskonałego startu. Tak przynajmniej jest najlepiej, bo wtedy mamy wszyscy równe szanse i zależy to głównie od naszych aut i umiejętności, od tego, jak mamy je stuningowane i jak umiemy nimi się poruszać. Więc stwierdziłem, że okej, skoro używamy power-upów, to używamy power-upy. No i udało mi się oczywiście wygrać wyścig, głównie też dzięki naszemu Ghostowi.
W pewnym momencie jeden z moich wyścigowych przeciwników stwierdził, że no ten doskonały start w Civicu to jest tak samo jakby ruszyć bez niego, więc pomyślałem sobie, okej, w takim razie ja ruszę bez doskonałego startu i również postaram się wygrać wyścig. Tym razem moją pomocą znowu okazał się Ghost, ponieważ jeden z przeciwników troszkę za bardzo wziął sobie chyba do serca Initial D i stwierdził, że zepchnie mnie tak, że nie będę mógł dalej jechać, przez co sam nie mógł dalej jechać i wyścig został wygrany. Podkreślam mimo wszystko, że Civic na tę trasę jest lepszy, Civiciem robiłem tu lepsze czasy i po prostu
バトルの結末はダブルクラッシュだ。
da się to przejechać lepiej Civiciem niż moją Silvią. Silvia jest w porządku, ale na te trasy spełnia średnio swoje zadanie. Natomiast są na przykład trasy, na których lepsza jest Silvia niż nawet MR2 czy Eclipse, przez to, że mają dużo prostych, a Silvia na prostych jest całkiem niezła. Natomiast na zakrętach jest średnia, choć i tak lepsza niż na przykład Scirocco. O, albo Golf, bo też miałem Golfa, przecież zaczynałem Golfem, więc jest lepsza niż Scirocco, czy powiedzmy ten Golf.
Na koniec pokażę wam, jak w ciekawy sposób możecie nabijać sobie klasówki, jednocześnie czerpiąc pełnię radości z tych wyścigów, jeżdżąc z kolegami czy nawet z obcymi osobami. Możecie zapytać czasami kogoś na czacie, czy chce z wami porobić klasówki, tak jak napisał do mnie Shakespeare. No i co, pojeździliśmy sobie troszkę wyścigów, przed metą zwalnialiśmy, żeby wjechać na nią równo, obydwojgu nam nabijał się mistrz klasy D. No i tak jest po prostu lepiej, ale nawet powiem wam szczerze, że na tej trasie, na której jeździliśmy, czyli Waterfront Road, gdzie ja miałem S15, a on miał Eclipse'a, gdyby niedoskonały start, tak naprawdę Eclipse nie miał szans z moją S15, przez to, że na prostej S15 była szybsza i Eclipse wymiękał. Natomiast Eclipse na przyspieszeniu skręca całkiem nieźle, ma bardzo dobre nitro i tak samo jak właśnie MR2, tym się wyróżnia, ale na tej trasie, gdyby niedoskonały start, nie miałby szans. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się wam podobał. Dajcie znać, co sądzicie o takim formacie, bo może się pojawić więcej wyścigów, czy więcej sytuacji tego typu na moim kanale. Mi się to nagrywało całkiem przyjemnie, nie mam do nikogo urazy, natomiast wolałbym, żebyście nie ramowali. Chłopaki z Civiców, no całkiem ogarniali trasę, także to nie mówię, że ja byłem jakiś niesamowity. Choć w Civicu szło mi o wiele lepiej i ogólnie w ogóle Civic. Civic w tej grze jest ultra szybki, Civic jest bardzo szybki, naprawdę. Civic robi większość aut w klasie D, więc no super, a w klasie C również sobie daje radę, natomiast w D myślę, że jest taką perełeczką, szczególnie na kręte trasy. Także dzięki za obejrzenie, widzimy się w następnym. Cześć!